Zobaczycie, że kebaby wcale nie są tańsze.
Nie trzeba dużo wydawać, żeby dobrze i wartościowo zjeść.
Widzimy się po zakupach.
Idziemy. Ja jestem na wyjeździe i jak wy jesteście na wyjeździe, na przykład nie macie pomysłu na jedzenie, nie chcecie jeść kebabów. Tuńczyk w sosie własnym w Carrefourze 4,63, za tą puszkę jest promocja. I znalazłem też łososia w kawałkach w sosie własnym. No niestety 5,59, ale to jest łosoś. Także zawsze alternatywa jest.
Są jajca.
Znalazłem owsiankę. Misja.
Jesteśmy już po zakupach. Zrobiliśmy sobie zakupy generalnie no, w takim zwykłym hipermarkecie, których jest u nas bardzo dużo. Reścik wybrał sobie to, co tak naprawdę lubi i co je codziennie. No i zrobiliśmy małe podsumowanie. Jego 5 posiłków zbilansowanych to jest na każdy posiłek 35 gram białka, 60 gram węglowodanów, około 5 gramów tłuszczu.
I warzywa.
On jest wybredny i nie używa innych tłuszczy jak tylko w tej chwili migdały, bo po prostu bardzo lubi. Co oczywiście też podnosi koszt takiej jego codziennej diety.
Dokładnie, bo mogłaby być oliwa, która jest tańsza, bo
No i warzywa, wiadomo. Tak, która jest dużo tańsza oczywiście. Ale zrobiliśmy sobie małe podsumowanie i tak, 5 zbilansowanych posiłków, uwzględniając też posiłek potreningowy bez odżywki białkowej, której wypija jedną miarkę, kosztuje nas 36 zł dziennie. Jajka nam wyszły 12 zł, płatki owsiane 70 groszy, bo mówimy tutaj o jednej porcji, bo będzie tylko jeden omlet.
w zapotrzebowaniu na jeden dzień.
Tak, oczywiście. Migdały 2,50, 9 zł był kurczak, złoty 20 ryż, 4,50 brokuł, 3 zł papryka i uwzględniliśmy również wodę, która kosztowała 3 zł. Także 36 zł kosztuje w tej chwili no, dzienne wyżywienie rysika.
A to i tak to nie jest najtańsza opcja, gdybyśmy chcieli zrobić taniej, dałoby radę na pewno zamknąć się w 30.
A to nie jest najtańsza opcja, dokładnie, bo dałoby radę zamknąć się w 30 zł, co uważam, że na to, jak ktoś dba o siebie i patrzy na to, co je, to jest naprawdę kwotą, no nie jest.
Spokojnie. No to przykładowo, no to nie wiem, są dwa kebaby, tak? Mniej więcej, kurde.
A tu masz 5 zbilansowanych i zdrowych posiłków, które przede wszystkim dostarczają wszystkich witamin, wszystkich minerałów, takie jakie potrzebujesz, dobrych źródeł białka, węglowodanów i tłuszczu.
Dokładnie.
Także no tutaj nie ma co dużo gadać, ale ja, żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam na przykład, z jakich ja produktów najczęściej korzystam. Porobiłem sobie zdjęcia dzisiaj etykiet w sklepie.
I zaraz Wam pokażę. Ja najczęściej używam oliwy z oliwek. Tutaj pół litra 16 zł. Starcza na bardzo długo. Ogórek długi za jedną sztukę złoty 79. Proszę, słonecznik był dzisiaj w promocji za niecałą złotówkę za 100 gram. Orzechy włoskie bardzo lubię i bardzo często jem. Pół kilo za 26,70. To mi też starcza na, wiadomo, nie na jeden dzień nawet, tylko na kilka dni. Masło orzechowe 14 zł za 350 gram. To też starcza powiedzmy na jakieś 10 do 12 posiłków. Rodzynki bardzo lubię po treningu i dodaję, są odkwaszającym produktem, 3 zł za 200 gram. Ziemniaki 6 zł za 5 kilo, to tutaj mam ponad 10 posiłków. To widzicie, jaka to jest cena. Nie omieszkałem zrobić zdjęcia etykiety Coli Zero, którą również wypijam sporadycznie, ale uwzględniam, bo wiadomo, że też wydaję na to pieniądze. Za 1 litr 4 zł 9 groszy. Woda 3,59, była jeszcze tańsza, ale no już bez przesady. Tutaj mamy inną wodę też 4,29 za 6 litrów z kolei. Tuńczyk w puszce 4,63 za jedno opakowanie i są to kawałki. Jest wersja jeszcze tańsza, kiedy kupujemy tuńczyka rozdrobnionego, a tutaj mamy w kawałkach. Jest to, proszę, filet z kurczaka za kilogram 16,49. Fasola, dużo warzyw jem, za 450 gram 2,39 mrożona. Włoszczyzna mrożona złoty 79 też za opakowanie 450 gram. Mieszanka chińska 450 gram 2,51. Płatki owsiane, proszę, niecałe 3 zł za 400 gram, co starcza też na 4 posiłki. Ryż złoty 55, to akurat 4 torebki zjadam spokojnie razem z tymi płatkami owsianymi. Kasza gryczana też 2,79, sos sojowy, pomidory takie bardzo często dodaję razem z mięsem sobie duszę, właśnie z kurczakiem i z przyprawami. Koncentrat, marchew, seler, to są takie produkty, które brokuły. Smażę na oleju ryżowym 15 zł za 700 ml. No i to są przyprawy też, które używam, też je uwzględniam zawsze za takie opakowanie, które starcza mi na generalnie wszystkie posiłki. Robię sobie część z tym, a część z przyprawą curry, która jest nieco droższa, ale to wtedy wychodzi mi na 2 dni. Tutaj są jaja. Znaleźliśmy dzisiaj dobrą promocję za 4,33. Są to jaja wielkości L, czyli kupując takie jaja też zaoszczędzamy. Można kupić jaja za 3,50, ale są to M-ki wtedy malutkie i też no, nie wychodzi tu kalkulacja. A to mój ziomal, z którym dzisiaj trenowałem, Marek.
56-letni sportowy świr, którego bardzo pozdrawiam. Także jak widzicie, no, dieta tak naprawdę to nie jest coś strasznego przede wszystkim. Ja korzystam z bardzo wielu produktów i można ją skomponować tak naprawdę wedle swoich upodobań. I jak sobie zsumujecie kupowanie margaryny, jakichś innych słodkich napoi, drożdżówki, mleka jakiegoś tam, słodyczy, takich rzeczy, to gdybyście sobie spisali, tak jak my dzisiaj to zrobiliśmy razem z Rysikiem i z Kamilem, jeszcze o Kamilu zaraz opowiemy, to zobaczycie, że wydajecie pewnie albo tyle samo, albo nawet ciut więcej na wasze produkty, gdzie nie są to no, w pełni takie produkty, jakie powinny być w naszej diecie i na pewno nie będą to takie produkty pełnowartościowe.
Dokładnie, słodycze w ogóle i tak dalej.
Także co ty, Kamil, dzisiaj kupiłeś? Opowiedz.
Co ja kupiłem? Ryż brązowy, bo lubię kaszę gryczaną, kurczaka. Wczoraj na bazarku kupiłem sobie wołowinę chudą na mielone. Bardzo lubię sobie zjeść z kaszą gryczaną. Co tam? Jajka codziennie rano, owsianka, płatki owsiane.
Wiadomo, tu jest jeszcze jedna tylko rzecz, przepraszam, że ci przerwę.
Ja mam, no właśnie, ja mam trochę inaczej rozpisane, bo ja robię na masę, a też redukcję.
Wiadomo, Kamil ma więcej tych produktów, jest w innym etapie, ma też inny cel i
Myślę, że to będzie, wiesz, tam jakieś 5 zł, może więcej dziennie.
tak, będzie 5 zł w tą czy w tą. Oczywiście, wiadomo, że możemy korzystać, tak jak Kamil tutaj ma więcej funduszy, kupił sobie wołowinę, ja też kupuję sobie łososia. Wiadomo, że wtedy wzrasta koszt tej naszej diety, ale mówię, jeżeli mamy ograniczone fundusze, nie musimy z
Zarobiony jest.
Powiem wam tak, szukajcie promocji w sklepach.
tego korzystać.
Ja na przykład znalazłem tuńczyka bardzo dobrego za 3,50, to kupiłem od razu sobie kilkanaście puszek, żeby Tak, tak.
No, to znalazłeś taniej niż my dzisiaj, bo my kupiliśmy za 4,63.
Gdzie indziej ten tuńczyk był po 6 zł, więc to była naprawdę dobra promocja.
Dobra promocja, jasne. Mówię, ja się to zaopatruję w sklepach takich jak, no nie wiem, Carrefour, Tesco, Biedronka, Lidl. No Lidl generalnie u mnie jest najczęściej, bo mam najbliżej domu i pracy. I naprawdę, no wystarczy tylko chcieć i wiedzieć, co się je, mieć świadomość tego, co się je. Bo grubo często jest tak, że wychodzicie gdzieś tam, czy wyjeżdżacie. Tak jak ja teraz wyjechałem z rodziną do Warszawy, żeby porobić tutaj z chłopakami materiał. I wiadomo, porobiłem sobie gdzieś tam te posiłki, no ale jak spędza się poza domem 2-3 dni, no to nie będziemy wozili ze sobą lodówki, no chyba że ktoś jest taki nienormalny jak ja, ale <laughs> gdzieś ten posiłek zawsze wypadnie. Pokazałem wam tuńczyk pakowany, łosoś pakowany, wędzony, można sobie kupić. Jesteśmy w galerii takiej, gdzie Można kupić suchy, ugotowany ryż z tych Tak, dokładnie.
No jest masa produktów, których nie trzeba, o, wiesz, obrabiać termicznie i tak dalej.
Płatki owsiane możecie zalać na każdej stacji benzynowej, wafle ryżowe, chleb waza, orzechy i mamy zbilansowany posiłek. Kamil dzisiaj kupił, pokaż tą paczkę tej
Dokładnie, tuńczyk jakiś z puszki czy coś.
No.
sałaty. To jest już sałata umyta, którą wystarczy tylko pokroić i zjeść.
Ja lubię sobie ją jeszcze na przykład poddusić czasami na patelni jak szpinak.
Takich...
To jest też bardzo dobre, wiesz.
O, no to...
Sałata rzymska, bardzo dobre warzywo.
Ale tam widzę, masz jeszcze jakieś inne.
To marchewka, dużo marchewki lubię jeść, co tam jeszcze? Ryż brązowy, wolę ryż brązowy od białego, tam nie wiem, czy jakoś się bardzo różni, czy się nie różni.
Znaczy różni się indeksem glikemicznym, ale nie dajmy się też, słuchajcie,
No składa się dużo jakby.
Ale ja w smaku po prostu, mimo że minusem jest to, że dłużej trzeba gotować, prawda?
zwariować. Ja też bardzo lubię. Ja też bardzo lubię brązowy.
Co tam?
Także mam nadzieję, że pokazaliśmy wam, że ta dieta wcale nie musi być droga, a może być zdrowa przy
Kasza gryczana.
Trzeba chcieć wyjść z domu, ruszyć się do sklepu.
zachowaniu, tak. Także zobaczcie, że u ciebie to jest pół dnia.
To gdyby miało być takich 5, to by była, to było 100 zł.
To by była 100 zł, no a u ciebie to jest 36.
To jest. No.
Wiadomo, że nikt się nie żywi pewnie od rana do wieczora na mieście, ale mówię, komponujcie dietę z głową, patrzcie na portfel, uwzględniajcie promocje w sklepach, szukajcie tych promocji, cieszcie się zdrowiem, odżywiajcie się zdrowo, fajnie wyglądajcie. To takie nasze przesłanie od nas.
Pozdrawiamy.
Pozdro.
Pozdrawiamy.